My life was kinda short, but I got so many blessings. Happy you weren't mine. It sucks that it's all ending. For too long. Yeah.
No, Julka ładnie się wyszukowała. Ja, no jak zawsze, taki typowy Ukrainiec, ale to już nic. Jesteśmy gotowi, tak? Le Petit Chef, jak sprawdziliśmy. Julka to chyba wcześniej sprawdziła. A ja jak sprawdziłem, się okazało, że taka mocna sieciowa jest ogólnie.
Ogólnie to zna- właśnie znalazłam tę restaurację, widziałam niektóre filmiki i tam normalnie są przedstawiane takie wizualizacje na stole. Znany z tego, że to jest jakby najmniejszy kucharz świata. Nie?
Tak, no ja już tak po filmikach jak oglądałem, no to zajarałem się ogólnie tą knajpą, aż tak czekam po prostu, jak to będzie widowiskowe, bo wszyscy mówią, że wow, a druga rzecz, że ponoć mega pyszne jedzenie.
Mi, mi się to w ogóle skojarzyło z bajką Ratatouille. Oglądałeś?
Ogólnie to ja cały czas myślałem, że to leci ta bajka tam.
A może, ja nie wiem, bo może właśnie na jej wzór to jest zrobione. Będziemy musieli się
Także rezerwacja już została wcześniej zrobiona, wszystko zostało potwierdzone, także teraz idziemy tam, to będzie taka degustacja.
dowiedzieć.
No i ogólnie tam nie jest takie zwykłe menu, że sobie po prostu wybieracie co chcecie, to wybieracie tylko menu czy takie rozszerzone, czy podstawowe. Chyba tam dwa wyboru tylko macie.
Tak, po prostu jest do wyboru pakiet dań.
Pakiet, tak. I tam już jest cała degustacja y, dania, które oni chcą wam zaprezentować, które chcą, żebyście spróbowali, ocenili i ponoć to wszystko łącznie z tą taką hologramą i wizualizacją robi naprawdę boom. No tak.
Widowisko.
Idziemy, będziemy pierwszy raz w takiej knajpie. No jesteśmy już na miejscu, powiem wam, że wejście no to jest spektakularne.
Robi wrażenie.
Patrzcie, idziemy po takich schodkach nad wodą normalnie, nie? Jest takich miejsc kilka na całym świecie. Prawie wszędzie znajdziecie.
Nawet w Polsce.
Tak, w Polsce. W Singapurze, w Polsce, w Niemczech, w Malezji. Ogólnie mają taką naprawdę sieciówkę, mocno bym powiedział. Ale no my jesteśmy na Bali, się okazuje, że tutaj też jest. No i grzech nie zwiedzić, nie skorzystać.
Nie skorzystać.
Tutaj już nam kelner przyniósł właśnie taki lokalny drink, można powiedzieć. To jest arak, czyli bimber tak zwany. Z... Z czym to było? Sokiem, jakaś marakuja i coś tam dalej. Ja już nawet, ja, ja, ja usłyszałem arak i dalej już nie słuchałem.
Zdrówko.
Tylko.
O, pachnie trochę jak, jak imbir. Dobra, uwaga. A to, na, a to nie na raz?
A to chyba... Na raz.
O kurde, ale dobry.
Mmm, ale smaczne, tam na pewno jest imbir.
Bardzo dobry. I troszeczkę jest imbiru, bo nawet mi tutaj zostało.
O Jezu, ale takie słodziutkie.
Na pewno właśnie marakuja, imbir.
No, balijski alkohol.
Może trochę ananas, kurde, nie wiem, ale takie, bo takie gęste je, nie?
Dobrze. Tak.
Gęste, słodkie, mocne, ale dobre, no takich, takimi to można by było <laughs> normalnie się nawalić, nie?
Dobra. Nie, no nie aż takie mocne.
Nie, no gdzie my w ogóle takim się nie zajmujemy. No ładnie to wygląda. Dzień dobry.
Try and impress you with their cooking skill. Only one of them will be able to take from France, our most well-known candidate, Santos, better known as Pequeña Maria. Known for eating as for cooking, out of Italy, our no. Begin.
O.
Dio mio! Santa Madonna Maria!
Na, na razie wrażenia nie robi. W sensie ogólnie bym powiedział bardzo neutralne smaki, nie ma nic wyrazistego. Na razie przekąska.
Mhm. No to moim zdaniem tak samo. No mi tutaj na, najbardziej smakuje burrata, ale smakuje jak każda inna. Mam nadzieję, że to jest tylko taka przystawka, bo nie ma tutaj nic nadzwyczajnego, po prostu trochę zieleni, kawałek pomidorka, ta burrata. No i jak ty już powiedziałeś, no to tutaj faktycznie to pesto daje jakikolwiek kontrast w tym wszystkim.
Come on, piccolo posto, let's go. Funghi, appa.
Thank you.
Well, this is the second dish from Italia.
Próbujemy. Naprawdę bardzo dobre. Ale my z Julką no tak często po różnych knajpach chodzimy, że ja oczekuję tutaj czegoś innego. Ja oczekuję tutaj popisu. I, a nie jest to popis. Muszę dograć ludziska, bo zrobiłem drugiego gryza.
Mhm. Bardzo dobre.
Zrobiłem drugiego gryza i naprawdę uważam, no to tak, to jest bardzo dobre. Prawdopodobnie tam w poprzednim gryzie po prostu nie wszystkie składniki do mnie trafiły. Mięso w środku naprawdę mega przyprawione. W sensie, że coś tak, że od razu robi takie wow. Potem dochodzi do ciebie właśnie ta, te masło, olej truflowy i takiej intensywnej. A wszystko ze sobą to jest mega kremowe, takie po prostu jak kładziesz do buzi, to ona faktycznie możesz go tak już chcesz go po prostu łyknąć, bo on już się topi u ciebie w buzi, nie?
Mm.
Prawda?
Bardzo kremowe. Ogólnie moim zdaniem bardzo dobre. Naprawdę bardzo dobre. Ale mimo wszystko brakuje mi troszeczkę takiego przełamania smaku. No przyznam, że rozpływa się w ustach.
Ziomeczek nam teraz teka zrobi. Uuu.
Pardonami. Oh mon Dieu. Keep trying. Uh, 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 uh. Oh, oh no. Oh no. Scusi, le petit chef.
Oh no!
The main course from the Le Petit Chef, yeah. This is Australian beef tenderloin with potato wedges and béarnaise sauce.
Yes.
Please enjoy.
Yes, thank you very much. Dobra, kilka ziemniaczków, stek. No próbujemy. Tu najważniejszą rolę powinien odegrać stek. Jakby było za zimne, Julka, to tutaj możesz podgrzać, nie? No dobra, próbujemy steka. O, miękki. My zamówiliśmy medium well done, tak? Ja bym powiedział, że jest stek, gdzie po prostu jest odpowiednia ilość soli i odpowiednia ilość pieprzu i tyle. Nic, nic więcej. I odpowiednio jest podsmażony. Czyli po prostu prawidłowo ktoś zrobił stek i tyle. To już nie mam po prostu nawet więcej powiedzieć. Ja troszeczkę się przygotowałem, tak wiecie, wam całe swoje emocje tutaj przekazać. Na razie emocje będą dotyczące tego show, bo to naprawdę robi wrażenie. Ja dosłownie się czuję w jakiejś bajce, bo, bo jestem w bajce. Już w ogóle nawet nie odbieramy, że my jesteśmy w jakiejś knajpie, a tylko po prostu czymś oddzielonym od rzeczywistości, nie? Że zapominasz w ogóle, że coś tam istnieje na zewnątrz, coś oprócz tego, co ty tutaj widzisz teraz. I w porównaniu do tego show, które tu widzisz, potem jednak dają tobie coś spróbować, posmakować i właśnie tam, wiecie, degustować, coś doświadczyć i potem znów jest wizualny efekt, ceremonia, satysfakcja z bajki, a potem jest taka ceremonia kubków smakowych, coś, co można dotknąć i poczuć i coś, co, co możesz tylko zobaczyć. Jest to ciekawe połączenie, jest to naprawdę fajne.
Ichi, ni, san. Brawo!
Mm. Wow. Dobra, próbujemy. Deserek. Smaczy. Prosto z Japonii, nie?
Bardzo słodkie.
Bardzo słodki? Mhm. Ja bym go, ja bym ocenił bardziej taki deser, który jest fit deser i automatycznie jakby to już yy, rozumiem, że będzie mniej, mniej smakowy, jakby kurde, no kurde, jakby tak no.
Mm-mm.
Jedzenie mnie to jakby mocno nie zachwyca ogólnie. Deserek jakby powiedział, jakby było tiramisu, to dla mnie tiramisu to jest dwa razy lepiej. E, tutaj po prostu ni, nic, tutaj nic specjalnego ogólnie.
Tak, dla mnie też totalnie nie mój smak.
E, jedyne co po prostu, że naprawdę te całe show, jak to wszystko jest podane, dla mnie jest piątka po prostu. Piątka jest warta tych smaków, które tu są, bo to wszystko jedno drugie dopełnia i robi łącznie taki, taki zestaw emocji po prostu, nie? Bo ponoć w każdym innym kraju mają inne menu i to wiecie, my teraz na Bali pierwszy raz jemy w Le Petit Chef. A kto wie, jak to w Singapurze smakuje, kto wie, jak to w Warszawie smakuje. Jak to są wszędzie inne menu, to ja jestem ciekawy. Ja będę już, to dla mnie już będzie taka kolekcja, wiecie, będę kolekcjonował e, doświadczenia Le Petit w różnych e, krajach. To powiesz, jak wrażenie?
No jeżeli chodzi o same animacje w sobie, to po prostu było tak super. <laughs> Dosłownie można się poczuć jak w bajce. Nawet nie tyle, co oglądasz bajkę, tylko dosłownie w niej jesteś. Więc same animacje są super, były super. E, A co do jedzenia, tak bardzo ogólnie mówiąc, było to wszystko poprawne. Było ok. Spodziewałam się może czegoś więcej, ale mimo wszystko oceniam na plus i polecam każdemu spróbować.
Dokładnie tak samo. Uważam, że ogólnie zasługuje na cała ta wyprawa, dosłownie to była wyprawa w podróż, to zasługuje po prostu dziesiątkę.
Jeszcze tylko dodam, że mimo tego, że to jest wszystko animowane, to naprawdę ta atrakcja jest i dla dzieci, ale też dla dorosłych. Ja się uśmiałam dosłownie, po prostu jak to wszystko trwało, to uśmiech mi nie schodził z twarzy, więc naprawdę super.
Ja też, ja też się śmiałem. Ja wychodzę naprawdę mega zadowolony.